Kurczę, patrzcie się, co tu jest. O, to coś starego. No i witam ponownie, ale już powiem wam, że to się skończy, bo już wiadomość poszła, że będą napuszczać wody. Zresztą, zresztą poprzedni film w, w miniaturce już trochę o tym będzie, znaczy była mowa, nie, nie będzie, to już była. Także dzisiaj jeszcze skorzystam na, na górce, bo jest pusto. Przejdę z nią tą górkę z wistą. Zobaczymy, czy coś z simplexem pominąłem. Ale patrzę, że woda taka czysta, że nie omieszkam. Kamery tam zaraz za... O, widzę nawet gumkę, powiem wam tam. O. Zaraz próbujemy ją namierzyć kamerą. Także zaczynamy. Oczywiście tym oto kijem gumka została wyciągnięta. I jest jako pierwszy dzisiaj fant wędkarski. O. Nawet hak jest. Jeszcze niedawno zgubiona pewnie była. Z któryś już ołów. Z rzędu. Piątka tym razem. No tak przy samej wodzie, nie? Ale woda jest, powiem wam, naprawdę czysta. A przynajmniej przej przejrzysta, o. Bo czy czysta, to nie wiemy. No dobra, nie marudzę, lecę dalej. Dzwoni, dzwoni. Myślę, co tak dzwoni.
Już wiem, czy tak dzwoni. Moneta pierwsza dzisiaj. pięć złotych z P R L-u. No i fajnie. Już jest moneta. Co prawda w wodzie była, nie? Nie na górce. No dobra, lecę dalej. Chodzę tu, chodzę. W ogóle zapomniałem po wodzie kożucha założyć. Ale to... No wy, wybrałem, powiem wam, tą górkę z simplexem, aczkolwiek jeszcze jakieś grosiwo małe. O, gdzieś tam wyskakuje. Nawet zdaje mi się, że tu więcej było tych sygnałów. O kurcze. O, i ten jest od razu. No takie są jakby, ja wiem. Może, może tu pokopię, ale wątpię, żeby to coś lepszego jak jeden grosz albo dziesięć groszy było. Coś piszczy między tymi głazami. Ale numer, patrzcie się, jaki numer. Ja szukam, a to na wierzchu jest. Patrzcie. <laughs> Ludzie. Miedziucha. Dobra, górkę zostawię już może na następne stulecie. Jak tam nagubią oczywiście, bo już chyba tam nic nie ma. Długo chodzę, nic nie wychodzi. Mówię, zmieniam miejsce, bo to nie ma sensu. No po tych kamykach tam i z powrotem dreptać, ale patrzcie, tutaj idąc, warto się patrzeć, czy patrzeć na brzeg. Można różne rzeczy dostrzec, na przykład splątaną żyłkę, na której końcu może być coś. Albo w ogóle blachę, która leży tak o, obrotówka po prostu sobie na wierzchu. I mamy kolejny fant wędkarski. Mała obrotóweczka, ładna. Także nie tylko... O, gdzie ja tą rękawicę schowałem? Miejsce fantów. Nie tylko wykrywaczem, ale jak ktoś chodzi, to już ten nawyk ma wyrobiony patrzenia po ziemi. Wiecie, o co chodzi na pewno. I można na oko coś znaleźć. Już pomijam te wszystkie śmieci, nie? No. Dobra, zobaczymy jeszcze może tu i to będzie chyba koniec. Patrzcie, patrzcie, chyba będzie kolejna blaszka. Nie. Ale numer, ale mnie zrobiło. Ale była jakaś łyżka posrebrzana. Ale patrzcie, tak wystawała, mówię blaszka. No blaszka, jak nic. <laughs> A tu kawałek łyżki. No musiała być jakaś ładna. Malutka. Tu napisy jakieś są?
Coś chyba jest nawet napisane. Albo mnie się zdaje przynajmniej tak. Dobra, nieważne, taki fant. Czas na jakieś coś. A tym razem w tych śmieciach, patrzcie, guma jest. Gumiak, ale już zajechany. Znalazłem w tym mul. O, jest, trzeba uważać, bo jest kawałek haczyka. Wystaje. No dobra, dzisiaj fanty wędkarskie. Z monetami krucho, bardzo krucho. Ale co tam? Kto z was ma takie piękne tereny, żeby sobie pochodzić? Nie to, żebym się chwalił, nie? <laughs> Kurczę, patrzcie się, co tu jest. O, to coś starego. Stara. Stara wódka była. <laughs> A, orzełek. O, będę się powoli zwijał. Na koniec jeszcze może ostatni, może nie ostatni fant, to taki ołów większy. Słabawo, ale nie o to chodzi. Żeby było pięknawo zawsze. Korzystam z okazji. Tak stoję i myślę, jaki kanał, więc kanał w kanale polecę. No, w kanale, wbijajcie tam do chłopaka. Magnes neodymowy oczywiście. Także polecam ten kanał, oczywiście już tu pokazał się. Nie będę tam się rozgadywał, sami zobaczcie po prostu i tyle. I pozdrawiam kolegę oczywiście. Ja tutaj koło takiej folii takie coś dziwnego znalazłem. Nie wiem, co to w ogóle jest. Lekkie. Chciałem to złamać, myślałem, że to drewno jest, ale to albo jakieś aluminium. Nie jest to na pewno pocisk, ani żaden nabój. Nie wiem, co to mogło być. Powiem wam. No dziwne. Nie wiem, czy tutaj nie ma jakichś sygnatur, albo to po prostu zardzewiałe takie. No dobra, no taki. Nie wiadomo co. Coś od czegoś, nie, jak to mówią.
Patrzcie jeszcze tak na marginesie tego wszystkiego, zobaczcie. Tak się, tak się kopie dołki. I tak się zostawia. No po prostu bydło. Ja lubię tam, znaczy nie będę się rozwodził nawet, ale powiem wam, że ile razy człowiek mówił, weź ten tak przygarnij tą ziemię chociaż. No. Otóż tak o. To widać, że kopane jest. O, tak jak moje, ja zostawiam tak o. Tu woda za parę dni będzie, ale nie trzeba po prostu, to jest nawyk. Mi noga sama tak idzie. A przyjdzie taki jeden, wali dziury, zostawia jeszcze na wierzchu najlepiej to, co znalazł, nie? Tak orzucone jeszcze, nie? Szkoda gadać. A ile razy o tym mówiłem i... A ja wam ten jeden pokazałem. <laughs> Ja na górkę wchodzę, a to proszę, jak pseudo poszukiwacz. Zobaczcie, jaki, jakie, jakie on kopie, jakie on namiętnie poszukuje. Zobaczcie. Taki, taki to jest poszukiwacz. O. To trzeba mieć po prostu nawyk w sobie, żeby zakopywać. To, to ja wierzę, że on to samo robi na polu. Zostawia takie dziury, o, następna. On tak samo robi. Nie ma opcji. O, widzę, że ta na górze nawet. No to niezły poszukiwacz to był. Co to? Warto czasem machnąć w, na taflę wody. Popatrzcie, co wyszło. Wyszło pod wodą. O, ale konkretna blacha. Fajna. Ta chyba nie będzie szajs metalu jakiegoś, tylko jakaś może mosiężna albo, albo miedziana. Zobaczcie, ona nie zaszła nic. Elegancka. Jakaś tam firma. Nie wiem, czy to było do niej. Ten plastik? Być może. No, jeszcze podmacham nad tą wodą, bo wszyscy idą, machają tu. No, dobra. Może jeszcze coś na koniec wyskoczy. Jeszcze mam piętnaście minut. A właściwie nawet nie, bo muszę na pierwszą wyjeżdżać. Dobra, słuchajcie, ja się zwijam. Tam buractwo wjechało samochodem po całą wodę. Gdzie zaraz woda po prostu nadejdzie. A z tego grata na pewno kapie tam olej, albo nie kapie, coś innego może kapie, nie tylko olej. Nieważne, nie wolno tu wjeżdżać. No i co, było to co było. Parę fantów wędkarskich, za bardzo nie było yy, ciekawych rzeczy. No ale mam nadzieję, że ktoś się skusi, żeby to pooglądać. Także film był. Ja jestem spełniony, wyjście zaliczone. Wszystkim wam dziękuję, oczywiście was pozdrawiam i zapraszam do następnego filmu. Cześć!